Witam Was bardzo serdecznie w 21. odcinku Opowieści z kanciastego świata. Dobrze, jak widać wracam z wyprawy, takiej no wyprawy, małej eskapady po drewno, bo jak wiecie potrzeba aż chyba 1200 sztuk wooden planków zwykłych, żeby zbudować mój dom. Ale no cóż, jest to bardzo dużo i o ile się nie mylę, jeżeli z jednego drewienka mamy 4 deski, no to będzie jakieś 1200, tak? To jest 20 tych, 20 staków. No, 20 staków, może trochę mniej. No to na 4 to jest 5 staków drewna. Na chwilę obecną mam 1 i trochę. 1, 2, 3 staki. Czyli jeszcze na pewno 2 staki by były potrzebne. No i charcoal w ogóle. Też bardzo ważna rzecz. Znowu nie ustawiłem wyższego taktowania procesora. Patrzę, tak mało FPS-ów. Dobrze. Więc tak, w dzisiejszym odcinku może tak wspomnę, co zrobiłem najpierw. A lagi jakieś dziwne. Dobra, po pierwsze ścieżka jest praktycznie rzecz biorąc skończona do samego, o już mówiłem o tym lagu dźwiękowym, który się po raz kolejny pojawił. Pociągnąłem ją do końca, na samą górę. Proszę bardzo, tędy, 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 już tędy szliśmy w tamtym odcinku. Tędy, tędy i tamtędy. Już tam widać w górze dalej pociągniętą ścieżkę, więc nie powinno być większych problemów, tylko potem płotki. O, ciach, ciach, ciach i do góry, w bok, i do góry, i w bok, i brama. Zacząłem też powoli, powoli robić tą głupią podłogę. Jak widać, dotąd mi się na razie udało. Tutaj wykończyłem do końca, Boże, jak to głupio brzmi. Dokończyłem po prostu tą podłogę pod wieżą. W tej chwili zdecydowałem się póki co na ręczne dodawanie sklepów. Tak jest najrozsądniej na chwilę obecną. Dobrze. O, Illuminator 13 sztuk. Będzie elektrownia atomowa, tak. W zasadzie to może nawet, a tu jaka to jest głębokość, 109, no to może nawet zacznijmy kopać. Ciach. I teraz naokoło tego. Czyli to trzeba... Ej, takie lagi jak nie wiem, co tu się dzieje w ogóle.
Dobra, tak. Ej, no lagi. Uspokoić się. Spokój ma być. Jakiś Avast, coś, informacje. No nic dziwnego, że są lagi. Jak Avast zaczyna informacje jakieś wydawać, to już w ogóle patologia się tam dzieje. No dobrze, czyli jakby tak wkopać tutaj w dół. Nie wiem, czy to w ogóle dobrze robię, w sensie tak jak chciałem, czy to jest. Tutaj. Oj, strasznie, strasznie. Ciach w dół. Ciach w dół. Dwie kratki szerokości robić? Chyba nie. Chyba jednak nie. Chyba jednak nie. Tutaj zaczniemy kopać jedną kratkę. O, coś w ten deseń. Tak. I naokoło. Ciach, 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 ciach. Tylko no właśnie, no. Tutaj miał być kabel. I dlatego jest podwójna kratka. Dobra. No to ciach. Kopiemy pod sobą. Co tam? Będziemy się ograniczać. Nie będziemy. Najwyżej gdzieś wpadniemy. Żeby się od tego ubezpieczyć, założę lepiej Electric Jetpack. Wtedy w najgorszym przypadku nic się złego nie stanie. No ja wiem, ile się wkopać. Ej, co to jest? LOL? Co to ma być? Aha, dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Nie wiem, co to było. Dobrze, zaraz się temu przyjmiemy. Przyjrzymy, przyjmiemy, Boże. Jakie głupoty gadam. Ja wiem, 70 chyba wystarczy. Dobra, tyle. O, słyszę wodę, czyli akurat chyba dobra głębokość jest. W sensie, że kilka kratek niżej i by było źle, bo bym mógł gdzieś wpaść. A tak to sądzę, że będzie dobrze. Obudujemy to jakoś w miarę solidnie, żeby nam się nie rozwaliła taka elektrownia atomowa i wszystkiego nam nie zniszczyła. No ale to jest zupełnie na inny odcinek, materiał. Natomiast w tym momencie, co tu się porobiło? LOL. Co to ma być? To nie jest mój skin. LOL.
To nie ja. <laughs> Nie poznaję siebie, kurczę. Co się porobiło? Nie mam zielonego pojęcia. Najprawdopodobniej ja miałem skina wgranego przez link. I być może ten link został w jakiś sposób zmieniony i teraz jest jakiś inny skin pod tym linkiem, bo to nie jest Mario. Chociaż chyba uploadowałem bezpośrednio na Minecraft.net. Nie wiem, jest to co najmniej dla mnie dziwne i będę musiał się tym zająć, bo to... No nie wiem. Gdzie jest mój skin? Gdzie jest Mario? Kurczę, jakieś takie nie wiadomo co zostało ze mnie. No dobra, nie będę szukał drugiego dna. Jakiś tam powód musi widać być. Dlaczego stało się tak, a nie inaczej. Dobrze, czyli to są te dwie rzeczy, które chciałem na początku pokazać, czyli że ścieżkę dokończyłem i podłogę zacząłem. Natomiast teraz, no właśnie, natomiast teraz co? Niech pomyślę, co ja tu chcę, tak, bo ja i tak muszę wydobywać wszystko, żeby mieć domek. Ale czy mógłbym zrobić coś innego, ciekawego, wartego pokazania w ogóle? No dobra, znaczy no nadal nie mam Minecrafta 1.3, czyli się nie wybiorę na tamtą. W zasadzie w tamtym odcinku trochę żeśmy sobie pogadali, to teraz może przejdę do kopania trochę kolejki. W gruncie rzeczy to jest dobry pomysł chyba. Kopania kolejki. Kopanie kolejki, jak można kopać kolejkę, no ale dobra, nieważne. Tam lapsus językowy. Dobrze. Ej, no panie, no mercy, no. Dobra. Tutaj ten dirt też mi niepotrzebny. Seedsy w tym miejscu. Miners backpack. Co tam jest w tym miners backpack? Chyba węgiel. O ile się nie mylę z ostatniego. Oczywiście jedna sztuka węgla. Jak bogato, to bogato. Dobrze, czyli to można tu, to można tu. Wiaderko zawsze się przydać. Też może? Dobra. I teraz tak. Tam przepalam ten węgiel i to będę musiał robić za każdym razem. Znaczy na bieżąco, przepraszam, nie za każdym razem. To jakaś głupota mi teraz wyszła z tego wszystkiego. Bo to jest bardzo powolny proces. Ci, którzy oglądali mój tutorial do Railcrafta, o tym doskonale sobie, z tego sobie doskonale zdają sprawę. Jak widać, jeszcze 4 sztuki coala, 15, o, trochę creosote oil jest, no ale to jeszcze nie to, co chciałbym mieć. Natomiast kolejka ma powstać tam. I teraz tak, w ścianie mógłbym zrobić taki rysunek ciuchci kanciastej. W zasadzie to mógłby to być nawet dobry pomysł, no, przynajmniej ciekawy.
I teraz tak, tutaj jest wejście. No na razie to wszystko jest małe, bo w zasadzie to nie mam jeszcze rozplanowanego wszystkiego tak jak trzeba. Ale najpierw trzeba, kurczę, trzeba i trzeba. Ciągle coś trzeba. A, to jest chyba na takiej wysokości, o ile się nie mylę, 80 kratek. I teraz tak, żeby mieć wylot na... Tu jest coś takiego. To muszę dobić do 166 kratki. 166 to jest X. Y jest 265. Dobrze, i to trzeba dotąd dokopać. Potem jedną, ale tutaj będzie dom. Tutaj będzie dom, więc nie mogę. Nie mogę puścić kolejki przez dom. Chyba żeby, aby, gdyż, ponieważ, że. Zatem, bo tutaj mogę w ogóle przebić to na wylot, dokopać się do samego końca i puścić kolejkę za domem do tamtej góry. Wybić się tędy gdzieś, pójść tam, w prawo zakręcić. No i chyba tak trzeba będzie zrobić. Ale że jak wyjdą wszystkie mody pod Minecrafta 1.3, ja mówiłem, że pójdziemy na eksplorację, żeby wygenerować surowce do Red Powera, Forestry i także zupełnie nowe sprawy związane z update'em Minecrafta. Tak więc sądzę, że i tak będzie mi najpierw potrzebna kolejka na północ. Na północ, bo na wschód to nie, bo tam to już dawno daleko byłem. I w zasadzie to nowych terenów się tam nie wygeneruje, ale można na północ puścić kolejkę w gruncie wszech rzeczy, czyli dokopać się do X166, jak już mówiłem. I tak też właśnie zrobimy. Taki trochę odcinek na kopanie i takie różne różności, różne różniste. Bo w tym momencie, chociaż może nawet jeszcze jakiś tego to ciuchcie może zrobimy też. Czarna wełna była potrzebna, inksaki mam. Można zrobić barwnik bez żadnych problemów. Więc tak to może i wyglądać do 166, czyli tak jak myślałem, to będzie 265 nas bardziej interesowało. Dobrze. Mam za mało oczywiście pochodni. Teraz się skończą.
Co do polecanych kanałów, bo ostatnio trochę osób... O, już się wykopałem. A, to tutaj jest. Nawet jeszcze lepiej. To jest nawet jeszcze lepiej. Jeszcze, jeszcze dużo lepiej. Dobra, czyli tutaj będzie takie rozgałęzienie. Awesome. Więc ostatnio poleciłem dwa kanały na tym u siebie na YouTubie. I teraz tak. Jaki jest mój stosunek do polecania? Kiedyś była taka afera z Quazandem, że kilku dobrych youtuberów, między innymi chyba JJ Joker, no ale Rockelon i tak dalej, polecili Quazanda, żeby tam klikali ich, no, widzowie i wchodzili na jego kanał, no bo tam dobra seria, coś tam, nie pamiętam jak się nazywała, w każdym razie no w miarę profesjonalna, pomijając fakt, że była za cicha. To chyba jedyny taki mankament, który naprawdę jakoś bardziej przeszkadzał. Tak poza tym wszystko było cacy, dopóki tam w pewnym momencie się nie wycofał, no bo stwierdził, że no tam już nie będzie nagrywał i w ogóle i tak dalej. Ludzie zaczęli go potem linczować za to, jego widzowie, nienawidzić, bo tam trochę użył takich sformułowań, których nie powinien. I w ten sposób dał do zrozumienia, że ma wszystkich troszkę gdzieś, chociaż nie do końca, bo to była dość dyskusyjna sprawa. No, jakiś tam miał swoje powody, żeby odejść już. No i tak sobie polecili. No i teraz była potem taka dyskusja, no że różne kanały są polecane, no i teraz czy brać odpowiedzialność za to, że dana osoba potem się okazała być, no, niewarta polecenia jednak. Ja widzę to w ten sposób. Ktoś do mnie pisze i prosi o to, żeby być poleconym, bo na przykład zaczyna karierę na YouTubie i no i chce trochę więcej mieć widzów, żeby ktoś się zainteresował w ogóle tym, co on robi. Tu był chyba ten w międzyczasie, co on robi. No i teraz tak, on do mnie pisze, no i ja go bez problemów dodaję, bo w zasadzie mój stosunek do tego jest taki, że jeżeli mam komuś w ten sposób pomóc, kogoś uszczęśliwić, że po prostu kliknąłem dodaj kanał tam do tej rubryczki polecane, no to dlaczego by nie, no. Ja nie traktuję tego wszystkiego aż tak bardzo poważnie i w związku z tym, no faktycznie, wchodzę na kanał osoby, która tam mnie o to prosi, sprawdzam mniej więcej, czy te filmiki nie są jakieś tam, no w ogóle poniżej wszelkiej krytyki. Jak są w miarę ogarnięte, no to nie widzę problemu, żeby nie dodać. No, jeżeli w ten sposób miałbym komuś pomóc, no to bardzo dobrze, no dla mnie to nic nie kosztuje i w zasadzie, no fajnie, że może się komuś poszczęści w ten sposób i zdobędzie nowych widzów. Może nagle się okazać, że za jakiś czas, może nawet za kilka lat, bo to tam szczególnie ludzie młodzi piszą bardzo. Młodzi to jest bardzo dużo powiedziane, nawet w ten sposób bym to ujął. Młody to, no tak.
I w zasadzie tak to wygląda. O, było krótkie cięcie. Tak sobie teraz patrzę, że tak, tutaj można by było... Ile to ma mieć? Raz, dwa, trzy. Tutaj. Tutaj, gdzie ta pochodnia, której już tutaj w takim razie nie będzie. Ej, co tu jest grane? O, prawie, prawie idealnie. Trafiłem jak chciałem. To będzie nasz wyjazd na... A nie, nawet nie prawie idealnie, tylko idealnie. Tutaj się powymienia te bloki. Nie będzie problemu. Dobra. Pach, pach, pach. Ciach, ciach, ciach. Dobrze. No to jeszcze tutaj to rozwalimy tak, żeby było równo. Tutaj takie wystające będzie sobie szło. Tam mogę sobie zrobić w stronę pustyni kolejkę. Tutaj na wprost. Jeszcze tego nie widać za bardzo. Ale zaraz zobaczycie. O, tutaj na wprost będzie nam za tą górką zakręcało w prawo do... O, tam widać zamek. Tak, żeby ominąć dom. Dobrze. Niestety okazało się, że nie ma zbyt wiele miejsca, bo ta góra jest cieńsza niż myślałem. Ewentualnie na tej ścianie, a nie, za mała. Mogłoby cokolwiek powstać ciekawego. Elementów dekoracyjnych jeszcze nie mam żadnego pomysłu na nie. Nie mam również torów ani innych rzeczy, więc w zasadzie to, <laughs> choć to żenujące, na tym muszę zakończyć pracę w tym momencie nad właśnie kolejką. Dokładnie. O, jakieś zlagowanie. Więc co by tu jeszcze tak zrobić ciekawego? Tamten... O, właśnie się skończyło przetwarzać. Ja bym się udał do tej jaskini jeszcze na chwilę. Zwiedził ją do końca. Bo ją nie zwiedziłem, oczywiście. Dopiero zaczęliśmy w zasadzie. I chyba to jest dobry pomysł w gruncie wszech rzeczy, co tam. Ewentualnie jeszcze nasionka można by było kiedyś tam te z Industrial Crafta. Ale to może nie w tym momencie. No, wybrałbym się na tą eskapadę w poszukiwaniu surowców, no ale niestety cóż.
Nie ma nowego Minecrafta, nie ma nowego Minecrafta, znaczy jest nowy Minecraft, tylko nie ma nowych modów. Nie ma nowych modów, nie mam po co się gdzieś ruszać i to mnie trochę uziemiło, bo no cóż mogę wam pokazywać, jak drewno ścinam, no to mało zajmująca sprawa jest. Dlatego już chyba lepiej będzie jednak się wybrać do tej jaskini, bo tam zawsze jakieś potwory i inne straszne rzeczy się dzieją. Więc to jest zawsze coś takiego, co ratuje sytuację. Pójść do jaskini. W ogóle już słyszę, że tutaj gdzieś się coś zrespiło. Wykopię trochę w ogóle węgla, żeby mieć pochodnie. Tak, wiem, węgiel miał pójść na coś innego, ale w zaistniałej sytuacji geopolitycznej niestety najlepszym wyjściem sytuacji i ciągle sytuacji będzie niestety wykorzystać je w ten sposób, a nie inny. Dobra, jest węgiel. Troszkę go zmarnujemy i koniec. Życie! No i faktycznie wszystkiego jest sporo. Ja chcę diamentów ogólnie. I to jakbyśmy znaleźli diamenty, to kurczę, by był zajebisty tytuł tego odcinka. Ale <laughs> czy znajdziemy diamenty? To jest pytanie. Jest taki mod fajny, co? Jest jakaś taka różdżka, która wyszukuje surowce. Tam każdy surowiec ma jakąś tam wartość, im cenniejszy, tym większa. No i tam jest skanowanie, jakieś tam odległości. To jest dla mnie cheatowanie, jakby na to nie patrzeć. Chociaż fajna sprawa w gruncie rzeczy, taka ciekawostka krajoznawcza. No ale jednak cheatowanie moim zdaniem, jednak. No dobra, ale niektórzy z tego korzystają. Trudno się mówi. Trzeba to szanować. Zresztą, w tej chwili nawet już w czystego Industrialcrafta nie grają ludzie, ani Buildcrafta, tylko dodają tych addonów co niemiara. Na przykład coś tam z solar panelami, o których już kilka osób mi tyle razy zwracało uwagę, że coś takiego istnieje. Zresztą niektórzy to już nawet nie wiedzą, czy to jest część Industriala, czy to jest może jakiś addon. Już to w zasadzie to gdzieś im umknęło, czy to jest tak, czy nie tak. Bo zapewne instalują ciągle jakieś technik paki albo inne tego typu rzeczy, w których jest wszystkiego naćkane i w zasadzie nie wiadomo co jest. I potem ktoś pisze, że no nie działa mi Minecraft, bo zainstalowałem coś tam. No tak, ale jak masz zainstalowane jeszcze nie wiadomo co innego, o których w zasadzie rzeczach nawet nie masz pojęcia, że są. To jest taki skutek uboczny korzystania z gotowych modpacków. No niestety. Szczególnie jak jest czegoś dużo, to wtedy ludzie nawet nie czytają w readme, co tam dokładnie jest w środku, więc to wtedy jest patologia już gruba, niestety. Faktycznie węgla jest co niemiara. Jaskinia Samsona nam obrodziła i obfituje w wielkie ilości surowców.
Ciach, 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 ciach. Come on, come on, come on. Dobrze. Teraz część tego węgla trzeba wypakować. Wypakować 24 sztuki, przerobić wooden planki i 6 na pochodni. 25 pochodni to w zupełności powinno być wystarczające na tę chwilę i nie stanowić większego problemu. Taka ilość powinna wystarczyć. Ciach, ciach. Awesome. Jest tu ktoś? Nie ma. Ej, mało potworów. Aj, noc, głucho wszędzie, cicho będzie. A nie, ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? O, uran. Bardzo dobrze do Charge. O kurde. Tego się nie spodziewałem. Twardy był. Twardy. Ale padł. Ostro. Fągiel. <laughs> Kurczę, swoją drogą. Ciekawe, czy kiedykolwiek J. Joker wróci jednak do nagrywania. Pusto się i smutno bez niego zrobiło na tym ziemskim padole. No niestety. Wszystko ma swój początek i koniec. Nawet JJ Joker. Jego let's play. Zresztą teraz się zastanawiam, że co młodsi gracze w tego całego Minecrafta to mogą w ogóle nie wiedzieć, co to był JJ Joker. Tak za rok pewnie już się ten proces zacznie. Już ludzie zaczną zapominać, znaczy się zapominać. Nowi, którzy będą przychodzić, nie będą wiedzieć, że ktoś taki w ogóle istniał. Ewentualnie tam trafią na jego filmiki na YouTubie. Pooglądają, pooglądają, klikną subskrybuj, potem nagle po 2 tygodniach się okaże, że nie ma nowych odcinków, no to odklikną subskrybuj i tak to będzie. A, no i właśnie, co do reklam na YouTubie, których tak wszyscy nienawidzą, teraz są jakieś w ogóle zmiany. Zmiany, kurde, zmienia się. Wiele rzeczy ulega, prawda, wymianie, w sensie tam layout YouTube'a i tak dalej, ale też widzę system sprawdzania, czy materiał może być dopuszczony do dzielenia się przychodem. Ja na przykład od jakiegoś czasu nie mogę się dzielić przychodem, tak więc reklam nie ma. Możecie więc wyłączyć wasze adblocki, bo i tak ich póki co, tych wszystkich reklamówek i tak dalej, nie uświadczycie na moim kanale. Bo zwyczajnie YouTube ma mnie gdzieś. No i dobra, ja też go mam gdzieś. Ale w żelaza ja nie mogę. Awesome, awesome, awesome. Tak, osra mi wszystko jasne.
Taka marka, w ogóle nie wiem, czy ktoś kojarzy. Osram. Osram to są żarówki. Taka francuska firma, nie wiem jaka w gruncie rzeczy, albo amerykańska w każdym razie. Wchodziła na polski rynek w latach 90., no i wydała taką reklamę, nie? Tam było przerobione chyba z angielskiej, czy tam jakiejś tam wersji ogólnej dla wszystkich krajów, w których ta firma prowadziła działalność. No i było coś mniej więcej takiego, że jakaś tam reklama i nagle hasło Osram i wszystko jasne. No tak. <laughs> Ktoś walnął w oparz. To był początek lat 90., więc wtedy to się nikt tak bardzo nie przejmował, tylko tłumaczyli, jak leci te reklamy waniszów, nie waniszów i innych rzeczy, tych lampek Osram. I w zasadzie tam, oj, Osram, będzie śmiesznie, nawet może ktoś pomyślał. No i było śmiesznie, tylko że w pewnym momencie się okazało, że lepiej to jednak zmienić, bo to źle działa na wizerunek firmy, no. <laughs> Osram i wszystko jasne. No może to i po angielsku ładnie brzmi, ale po polsku to nie za bardzo, niestety. No niestety, niestety. Niestety kotlety. Pach, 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 pach. Jest tu kto? Ja chcę, w ogóle to ja chcę ten. Ja już wiem, czego chcę. Nie wiedziałem, czego chcę od życia w Minecrafcie, ale już wiem, czego chcę od życia w Minecrafcie. Ja chcę kopalni. Kopalni. Ja już zresztą już o tym wiele razy mówiłem. Tam będzie tyle torów, tyle, no nie wiem, wspaniałości, skrzyneczek, tych trujących, wspaniałych, no, kurde, jak to się nazywa? Wspaniałych pajączków. Dobra, bo za dużo się rozgadałem, więc żegnam was serdecznie i do zobaczenia.